Jak zmienił.
Kurwa.
Centrum.
No kur...
<laughs> Zajebałem gościa, ale go podniosłem. Ale go podniosłem. Kurwa, Verden.
Dwóch tam, gdzie się wyjebałem.
Verden na moim trupie. Po prawo, Kamila, po prawo, po prawo, Kamila, po prawo.
Trzech to jest w sumie, gdzie się wyjebałem.
No właśnie.
Tam jest pokój taki.
No właśnie, wiem, widzę, ale ciężko mi... O, widziałam.
Wpierdalaj się na pełnej. G rzuć. Granata mu jebnij.
A, granata.
No, on dalej tam jest.
Rzuciłam siebie.
Dobrze, ale dobrze.
Dobra.
Ale ogólnie dobrze. Jeszcze jednego i wychylaj. No.
Tutaj
Tylko nie patrz się na niego. Ach.
O, od lewej był.
Lewy wyszedł. No.
Od lewej Walkiria już mata.
Ale tam też był. Ale generalnie na Wardę na flesze nie działają tak.
No, tam też. Czemu? On ma te okulary jebane.
On co okularki włącza, chyba nie, no. No i się flesze nie działają.
Ja pierdolę, to jest tak zjebana postać.
Nie, chujowa jest.
No, jest chujowa.
Także generalnie to, że tam flesze mu coś nie robią.
Ej, ale ogólnie kurwa, ale się zesrałem kolesia swojego.
<laughs> Ale on był na zewnątrz przecież.
Kurwa, koleś. No właśnie.
<laughs>
No właśnie myślałem, że ktoś mnie raszuje. I dostał serię, I dostał serię.
Biorę tweet, bo grałem Mirę.
<laughs>
O nie, nie. Zdążyłam. Jezus Maria.
Już gacie pełne?
Zapomniałam. Tak.
Dobra. To gramy dalej.
To można grać.
To można grać.